Przynajmniej tak wydaje i ostatnie czasy pokazały, że chyba jesteśmy niewolnikami, bo daliśmy sobie założyć maseczki, no i pracujemy połowę swojego życia na państwo. Ale mamy też dozorcę na plantacji niewolników, czyli różnych tych dozorców mamy. Teraz jest nim Mateusz Morawiecki, tam się to zmienia czasem. I co się dzieje na tej plantacji? No, skubią nas, tak? Tylko że my jesteśmy gorzej niż niewolnikami, ja tak uważam, bo dawniej jak był pan i dozorca na plantacji niewolników, to on miał jeszcze obowiązek zapewnić temu niewolnikowi wikt i opierunek. A my, pracując pół roku na państwo, jeszcze z następnych zarobionych pieniędzy musimy sobie ten wikt i opierunek zapewnić sami. Więc sami sobie państwo odpowiedzcie i zastanówcie się nad tym, dlaczego Konfederacja jako jedyna partia chce zmienić ten system. Klub Konfederacji zrobił taki happening na temat dnia podatkowego i świadomość Polaków jest straszna. Kilka takich faktów tu przytoczę. Co drugi Polak nie wie, że płaci VAT. Są też lepsze. 16% Polaków pracujących na umowę o pracę uważa, że nie płaci PIT. 21% uważa, że nie płaci żadnych podatków.
Ale wszyscy czekają na zwrot. Robiliśmy sondę uliczną.
Są też lepsze, 72% Polaków wie, co to jest kwota brutto i słyszało kiedyś o tym, ale 36% nie ma w ogóle świadomości, że jest takie super brutto. Na poprzednim spotkaniu pokazywałem to z Dobromirem Sośnierzem, co to jest to super brutto. Czyli ten koszt dodatkowy pracodawcy, 36% nie ma w ogóle świadomości. No, więc ten brak świadomości pokazuje nam, że jesteśmy po prostu niewolnikami systemu. Ale są osoby, które mówią, że nie, Radek, ty tak opowiadasz, to nieprawda, przecież Polska to wolny kraj. No i ja się z tymi ludźmi zgadzam. No Polska to wolny kraj, wolno się rozwija i władzy wszystko wolno. Dobrze. Więc żeby nie przedłużać, bo przyszliśmy się tu pobawić, ja bym chciał powiedzieć, Konfederacja i partia Korwin, której jestem przedstawicielem i gościmy dzisiaj posła z naszej partii, walczymy o likwidację podatku dochodowego, czyli PIT. I chciałbym pokazać, po co jest ten PIT w ogóle. No po to, żeby dozorca niewolników mógł wiedzieć, co ci niewolnicy robią i żeby ci niewolnicy spowiadali się z każdej rzeczy, którą wykonywali.
Mam tu przygotowany rekwizyt. Nie wiem, czy widzieli Państwo kiedyś PIT? Pewnie tak, albo wasza księgowa. Co tu jest napisane na picie? Zeznanie wysokości osiągniętego dochodu. A kto zeznaje? Przestępca albo świadek przestępstwa. Więc jak jesteśmy traktowani przez państwo? Mamy się spowiadać ze wszystkiego. Jesteśmy traktowani jak niewolnicy. W związku z tym proszę przyglądnąć się naszemu postulatowi o likwidacji PIT-u. To nie jest utopia, bo w budżecie państwa, budżet państwa, takie oficjalne dane to około 20% to jest podatek dochodowy, ale nie ma dokładnych wyliczeń, a rozejrzyjcie się Państwo dookoła. Kto dopłaci podatek dochodowy? Głównie budżetówka, czyli jest to przewalanie z jednego worka do drugiego. Więc mówimy zdecydowane nie PIT-owi. I ja dzisiaj skorzystam z okazji, bo co roku mamy taki happening 30 kwietnia, kiedy jest złożenie tego PIT-u, wysyłamy PIT-y w kosmos. My dzisiaj ten PIT po prostu zgrillujemy, żeby Państwu kiełbaska smakowała. No nie chwali się, ale jeszcze takie ostatnie zdanie, bo się pytacie, no dobrze, mówicie o likwidacji podatku, no to to jest tylko jeden jakiś taki punkt, ale co trzeba zrobić, żeby w Polsce żyło się nam wszystkim lepiej? Ja mówię, no nie tylko PIT trzeba zlikwidować. Trzeba zlikwidować PIT, ZUS, CIT, PiS, PO, PSL i SLD.